O czym rozmawiają? Pewnie nie o szamponie. Jak byłem młody, to czereśnie były tak tanie, że pestki się wypluwało. Kiedy twoje dziecko jest mini wersją ciebie. Po co wychodzić ze strefy komfortu, skoro można tylko wyglądnąć? Faceci myślą tylko o jednym. Kiedy przyjdzie Klymes AliExpress? Kiedy w maczku wyświetlił się twój numerek i możesz odebrać zamówienie. Połowa zła na tym świecie wynika z tego, że ktoś chce czuć się ważnym. Kiedy włączysz bajkę z dzieciństwa i daje ci tę samą frajdę, co 15 lat temu. Spokojnie, ja tylko poprawiam farsz. Kiedy obejrzałeś cały sezon serialu w jeden dzień. Kiedy przeczytałaś wiadomość 5 razy i wciąż nie wiesz, co odpisać. Ten kotek obawia się, że okazujesz sobie za mało miłości i wyrozumiałości. Zrób dla siebie coś miłego i choć na chwilę przestań się zadręczać. Jesteś super i dasz sobie radę. Kiedy dziewczyna pyta, dlaczego masz przydomek wielki? Ja, kiedy zastanawiam się, czy naprawdę mam wolny czas, czy może zapomniałem czegoś zrobić. Kiedy kumpel w końcu zaczął oglądać serial, który mu polecałeś, a teraz nie może się zamknąć o tym, jaki jest zajebisty. Kiedy czytasz swoje posty z 2008 roku na Facebooku i masz ochotę wydłubać sobie oczy. Kiedy balujesz z kumplem starszym o 5 lat i rano sprawdzasz, czy nadal żyje. Kiedy na szybko próbujesz wyrobić sobie ciało na lato. Nie ruszaj się, przyniosę ci ręcznik. Kiedy musisz się przyznać, że jednak nie miałeś w czymś racji. Kiedy coś zepsujesz i udajesz przed mamą, że widzisz to pierwszy raz. Ja chciałbym podróżować, konto bankowe gdzie? Do pracy? Kiedy wyprzedzasz kogoś tylko po to, żeby zobaczyć, czy wygląda równie głupio jak jeździ.
Ona, jesteś pewny, że dobrze jedziemy? Ja tak, znam skrót. Kiedy jesteś na studiach i ktoś wchodzi do twojego pokoju, widać tu brak pieniędzy i życia. Zrób zdjęcie, że niby jestem taki dziki i tajemniczy. Kiedy kumpel namawia cię, żeby znowu wyjść na miasto się napić, pomimo tego, że poprzednie nocy prawie umarliście. Kiedy postanawiam obciąć włosy na krótko, oczekiwania, rzeczywistość. Kiedy idziesz w nocy przez miasto i słyszysz za plecami, ej ty w szarym, zgubiłeś się? Kiedy w swoje urodziny zdajesz sobie sprawę, jak stary już jesteś. Rodzice, czego nauczyłaś się w tym roku na studiach? Ja? Kiedy pizza jest wspólna, ale ktoś wpiedała dużo szybciej niż ty, kuwa, stary. Kiedy zaczyna się test z matmy i słyszysz, jak największy kujon mówi ja jebie. Nie wiem, dlaczego nie mogę schudnąć, Starter Pack, edycja polska. Kiedy twój ex myśli, że rozpaczasz po rozstaniu, a ty. Kiedy puszczasz bąka w zatłoczonym miejscu i mówisz głośno. Czy tutaj czuć popcornem? Przez co wszyscy robią bezwarunkowy wdech i wąchają twojego potężnego pierda. Kurde, od tygodnia mu piszę i nie chce mnie wziąć do odcinka, nieelegancko. Kluczem do tego, aby wyglądać na zajętego w pracy, jest po prostu sprawianie wrażenia zirytowanego podczas szybkiego chodzenia po miejscu pracy. Ja, kiedy wyłączam wyciszenie po raz pierwszy, podczas wideo spotkania, aby się pożegnać. Ja najlepiej uczy mi się w nocy, ja o 23. Kiedy nosisz podarte portki w słońcu. Myślisz, że cały świat kręci się wokół ciebie? Ja? Kiedy podróżujesz służbowo i widzisz hotel, który zarezerwowała dla ciebie twoja firma. Kiedy na rodzinnym obiedzie cała rodzina pyta się ciebie, co planujesz robić po maturze, a ty nie wiesz jeszcze, czy chciałbyś się jutro obudzić. Kiedy jesteś na imprezie z nieznajomymi i twój kumpel przedstawia cię wszystkim. Jak bardzo nie umiesz jeździć autem? Ja?
Mój kot, kiedy jakiś ptak usiądzie na drzewie na drugim końcu ogrodu. Mój kot, szukający kawałka jedzenia, któremu rzuciłam i które pokazuje palcem już siódmy raz. Kiedy zaczynasz trzeć oczy ze zmęczenia i zapominasz, że miałaś na sobie pełny makijaż. Kiedy stoisz przy kasie i szukasz drobnych. Kiedy twój chłopak nie odpisuje ci od 2 minut, więc sprawdzasz jego ostatnią aktywność na innych portalach. Kiedy klient zada ci pytanie tak głupie, że potrzebujesz chwili, żeby uwierzyć w to, co usłyszałeś. Kiedy mama mówi, żebyś wyłączył komputer, a ty wyłączasz monitor. Kiedy już nie mieszkasz z rodzicami i przyjechałeś ich odwiedzić, poproszę pyszny, domowy obiad. Kiedy zastanawiasz się, czy tęsknisz za nim, czy za prezentami, które ci kupował. Kiedy publicznie fantazjujesz o dziewczynie spoza swojej ligi. Kiedy o 4 rano Netflix pyta cię, czy dalej oglądasz ten serial i widzisz swoje odbicie w czarnym ekranie. Kiedy waszemu ziomkowi nie rośnie broda. Ja czas się wziąć za siebie, zacząć ćwiczyć, znajomy znam fajną siłownię, może się dzisiaj przejdziemy razem? Ja? Kiedy on nie odpisuje ci od 20 minut, ale jak napiszesz do niego dobranoc, to od razu odpisuje papa. Napisz dobranoc, jak oglądnąłeś do końca.